Cześć, siemano, to Mat Game i to jest kolejny odcinek na moim kanale. Na początku możecie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, wpadnąć na Twitcha, gdzie są od poniedziałku do piątku streamy, Twittera, gdzie nigdy nie wrzucam postów, na Instagrama, gdzie wrzucam posty. Możecie tam mnie zaobserwować, a na Instagramie możecie mi zostawić tam serduszka pod najnowszym zdjęciem. Jeszcze na Discordzie, gdzie są wszystkie powiadomienia o live'ach, odcinkach. W dzisiejszym odcinku to będzie losowy boss i challenge. Polega na tym, że to polega na tym, że na przykład polega na tym, że złote skiny to są, yy, że tylko egzotyczne bronie mogę. Fioletowe skiny to program yy, minus jeden yy, slot w ekwipunku. Niebieskie znaczy, że tylko te skrzynki, które wam się wyświetlają na ekranie, a aura to tylko dziesięć sekund looting, że mogę tylko dziesięć sekund lootować. I musicie mi tam to zaliczyć. Zobaczcie do końca, musicie. Pierwszego się nie dało zająć miejsca. Nagrywam to już późno, to nie miałam za bardzo czasu, a chcę, żebyście ten film mieli w sobotę rano. Teraz zapraszam do odcinka i, i się widzimy w pierwszym meczu. Okej, mam legendarnego skina i teraz mogę grać tylko egzotykami. Dlatego sobie poleciałem kupić U S P K. Okej, mam. Teraz by się przydało... O, tutaj jest, jakby ktoś nie wiedział. Teraz by się przydało tutaj pójść po dubeltówkę. To ja teraz sobie jeszcze zlutuję jakieś potki, leczenie. Po innych broni nie mogę. I widzimy się, jak coś się będzie działo. O, jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Granat to nie broń, tylko przedmiot jednorazowego użytku. To mogę tego używać. Żebyście tam w komentarzach nie pisali, że ja mam yy, najdy i to jest broń. To są przedmioty jednorazowego użytku, to mogę. Widzowie, patrzcie. Jak gram areny, to tej skrzynki nigdy nie ma. I później jak będę zapewne ten challenge mi się nie uda. I jak będę miał innego, jak będę miał e, niebieskiego skina, to nigdy nie znajdę tej skrzynki. A teraz to oczywiście mogłoby się znaleźć. Okej, widzowie, mam pierwsze fajty. Okej, muszę się uleczyć. To jest jakiś yy, zapewne bot, ale ja mam tylko U S P K. Muszę... O.
Okej. Jest. Pierwszy przeciwnik pokonany, ale trochę słaby, a jest, ja to nagrywam już e, późno, to też mogę być trochę słaby. To nie piszcie w komentarzach, że, że słaby, bo teraz mogę być. Okej, mam kolejnego chłopa, ale ja uciekam. Bo mam tylko U S P K i nie mam full zdrowia. On idzie tirem i sobie oponę akurat zamontowałem. To jak najszybciej uciekam, żeby mnie nie zabił na samym początku. I myślę, że ten challenge mi się uda. Jak na razie dobrze idzie. Widzowie, kolejnego chłopa mam. No naprawdę nie przejechałem go. Teraz co nam pozostaje, to uciekanie. Jakbym go przejechał, to może bym jeszcze e, pokonał. Ale teraz to już na pewno nie. On ma full kewa, bo się biegiem wyleczył. Najprawdopodobniej. To ja tankuję i uciekam. Widzowie, on mnie goni, pomocy. Oby mi opon nie zniszczył. Okej, dojeżdżam już. Jest dwadzieścia sześć osób i jest N P C. Ale maców też nie mam za dużo. I mam rytma. Najlepszy chyba skład, najlepsze przedmioty, co mogły mi wypaść. Yy, pompa i U S P, bo nie ma tam jakiegoś skara. I tutaj się jeszcze chłopy bi-, biły. <clears throat> Te do strefy będę jechał. Okej, tu się ktoś bije. O nie! Ja chyba zaraz zginę. Muszę się szybko wyleczyć i przeładować pompę. Bo on mi z recyklera walnął. Najprawdopodobniej mitycznego. Tu chyba ktoś kolejny wjeżdża. Widzowie, najgorzej.
Ja, on ucieka. Ja chyba też ginę. Najgorzej. On się, ja dam mu się jeszcze wyleczyć. Wolę być wyleczony niż zginąć, bo jestem top trzynaście. Mam zamiar wina zrobić. Nie wiem, czy mi wyjdzie. I mam zero maców. Tak mnie zacznie podmieniać, to przejmie. Mogłem gdzieś tam jeszcze pozbierać. Nie wiem, jak to zrobić teraz. Polam, bo nie mam. Nie. Widzowie, teraz mam fioletowego skina i co? Fraga muszę odjąć sobie jeden slot w ekwipunku, czyli jak będę miał y, dwa fragi, to mam tylko trzy sloty. Jak będę miał pięć fragów, to nic nie mogę. Tylko kill off. I poleciałem sobie na skalistę i mogę oczywiście wszystkie bronie teraz. I zapewne tu ktoś ukradł tą ulepszoną skrzynkę. Patrzcie. Polskie najdę. Okej, przez okno. Dostał dużo. Arturem! Ja. Czyli teraz mam tylko cztery sloty. Tego tak jakby nie ma. Yy, nie widzicie go. Jest przekreślony X-em. To najgorsze. To teraz nie będę fragował tej gierce za dużo, zapewne. Bo nie chcę mieć jednego slota. Albo dwóch. I lepszonej nie było. I apteka by się też przydała na pewno. O! Widzowie, zostawiajcie łapkę w górę, żeby mieć takiego farta. Przed chwilą powiedziałam, że ym, a widzowie nie mogą mieć jednego miejsca. No nie. Okej, widzowie, teraz mam niebieskiego skina, czyli mogę tylko ulepszone jest skrzynki, na przykład takie jak się wam teraz wyświetla na ekranie. Jest ich dwa rodzaje. Najczęściej one mogą się zrespić tu dwie, tu jedna i na przyjemnym jedna. To według mnie to jest najlepszy landing na nie. I tutaj chyba jej nie będzie. Jak nie będzie, to zapewne zginę.
Okej, widzowie, teraz mam zielonego skina, czyli praktycznie najgorszego. I mogę tylko dziesięć sekund lutować, to nie za dobrze. Tutaj wam się będzie wyświetlał stoper, ale od wylądowania i sobie poleciałem na trzy domki. I trzy, dwa, jeden, czas start. Szybko lutuję, mam ulepszoną przynajmniej to. I to i koniec chyba. I oczywiście potki mogę zbierać. Tego łuku nie zaliczam. Czyli praktycznie teoretycznie mam skara i łuk tylko. Nie za dobrze? Mogło być lepiej. Z tamtej skrzynki mogła na przykład pompa wylecieć. Ale skar też jest dobry, a łuk to będzie... Widzowie, to jest jakiś scam. Tutaj była pompa. Ej, nie mogę wziąć. Czyli tylko taki lód. Oczywiście leczenie mogę yy, dowolne jeszcze mogę sobie dobrać na przykład. To teraz sobie poszukam więcej leczenia, wypiję kewę. Yy. Okej, i oczywiście strefy nie mam, to idę jak najszybciej, ale chłopa mam tutaj gdzieś. Chciałbym tego wina zrobić i ten challenge zakończyć. Bo mówię, jest późno. A chciałbym, żeby to było dla was na jutro, czyli w sobotę. Big potem. Muszę po nią iść. A tu chłop. A tu się biją. Tamten krzak w strefie nie. No P dziewięćdziesiąt. Ale ten jest przecież w strefie. Ta, taki bambol aurą gram. Wychyl i niech cię mama zawoła na obiad. Albo nie na obiad. W sumie. trzy, dwa, jeden. Chłop dwa H P ma. Dawaj mi go.
Czysto teoretycznie. Ale nie mnie, proszę. Bo cię skolapsuję. Nie, ta zniewaga krwi wymaga. Nie, ja idę po niego lód. Oby tam nie było chłopa. Złoty skarb to jest to samo. Tylko ulepszony jakby co. Czyli czysto teoretycznie go mogę. I najdę. Tutaj swojego boksa wybuduję. Ale nie spam. Nie, on będzie w mnie cały czas spamić. No. Jeszcze dostaję. Okej, niech się biją, jest to pięć. Ale kusi ta pompa. Widzowie, musicie przyznać, że kusi. A ten skarb to jest taki sam, tylko trochę ulepszony. O, lepszej generacji. Nikt nie idzie. I strefę. Ojej. Mnie to chłopie nie ma. Mam dwa H P i mnie... Top cztery. Jak będę top trzy, to mi widzowie musicie zaliczyć. Będę czysto teoretycznie. Kolaps? Dawaj nejdy. Czysto teoretycznie. Ale nie do mnie, proszę. No buduj się. Ja mam kapsów. Jest top dwa. Trzeba z nią wygrać jakoś. Jak nie, to jest i tak top dwa.
Nie, nie śmiej. Płacz, gdzie jest? Oby miał słuchawki i oby to usłyszał. Nie, nie spam. Bądź miły. Ja ciebie strefa nie siadła. No czysto teoretycznie. Ja już maców nie mam. Ja głupi. No nie, drugie miejsce, ale widzowie, musicie mi zaliczyć. To była druga. To zaliczy. Napiszcie w komentarzach, czy zaliczacie. Jak nie, to trochę będzie słabo. Mm. Jeszcze miałam kilka takich słabych meczy, ale wam nie wrzucę. Na przykład z fioletowym. To wam nie wrzucę. Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba, łapkę w górę. Do zobaczenia. Pa!